Aha, wywaliło mnie.
Widzę, to zagramy tą jedną i dołączysz.
Jest ciało. O, elektryka ginie. Giną nam światła. W elektrykalu trzy osoby. Trzy osoby. Cztery osoby w elektrykalu. O!
Domin, Domin, naprawdę to było takie szybkie.
Co? Jego szłem do elektrykala i nagle ciało.
Ze, ze storage'a przychodziłeś do mid?
Mm.
Bo tam widziałem, jedna osoba przychodziła i za chwilę była w elektryku, tak?
No, ja przez storage'a.
Zajebiście, Domin. Tego
Ałaj, kocie! No i kot mnie podrapał zaraz.
Kurwa, nikogo nie było w storage'u, Domin.
Kurde! Nie wiem.
Ale zbejtowany! Ale zbejtowany!
O, porobił.
Ałaj, jeszcze mnie kot udrapał, ja nie wiem.
Najgorzej.
Hehehehe. <laughs> Dobrze ci tak, dobrze.
Kurde.
Mhm. Co tu się stało? Co tu się stało? Widzowie. Widzowie, mamy zabójc. Nie? Ja pierdzielę, kto jest? U W. U W.
Oh shit. Here we go again.
Dawaj jego na głosy.
Widziałem.
Jak?
No ciekawe.
No i...
No. <laughs> Krzychu rozwiązał.
Nie, nie sądziłam sobie.
Mało kto ma szansę z Krzychem, więc nie przejmuj się.
Chyba ginę od Alki.
Twelve seconds later.
Mówiłem? Mówiłem.